Do wieczora czekałem, aż zejdzie mgła, ale nie był to czas stracony, bo cały czas towarzyszył mi człowiek, którego tu Państwo widzą, pan Olivier Boudon. Bonsoir, Olivier.
Bonsoir, monsieur Makłowicz.
Drodzy Państwo, sława francuskiej kuchni. Człowiek, który jako pierwszy Francuz otworzył restaurację w Chinach, osobisty kucharz Madonny przez dość długi czas, pochodzący stąd, z Aurillac, bo to jest miejscowość, w której w tej chwili jesteśmy, powie nam wszystko o kuchni owernijskiej. What we have to prepare now?
Donc ce soir, nous allons préparer le chou farci à l'auvergnate, recette typiquement du pays.
To będzie kapusta nadziewana po owerniacku. Oczywiście bardzo typowa rzecz. Ingredients.
Nous avons donc du chou vert,
Zielona kapusta, liście zielonej kapusty, zmielona wieprzowina, un petit cognac, brandy could be or must be cognac.
de la chair à saucisse, cognac, brandy could be,
Może być brandy, ale lepiej koniak oczywiście.
des œufs,
Jajka, marchewka, natka pietruszki, crème fraîche,
des carottes, du persil, de la crème, de la crème fraîche,
śmietana, masło, zgnieciony czosnek,
du beurre, de l'ail, de l'oignon et de l'huile pour la cuisson.
cebula drobno posiekana i olej do gotowania.
Et ne pas oublier le sel et le poivre.
I oczywiście nie zapomnijmy o soli i pieprzu. I chyba pierwsza rzecz, którą musimy zrobić, what now?
Blanchir le chou.
Blanchir le chou, czyli będziemy blanszować kapustę. Liście kapusty powędrują do garnka. How long it has to be? Blanchir?
2-3 minutes.
2-3 minuty.
Donc, pendant que nous blanchissons le chou, nous allons préparer la farce.
Aha. W czasie, kiedy się blanszuje kapusta, farsz. Voilà. Oh, I want to help you.
Mais ce n'est pas seulement ça. Donc, nous allons prendre un petit peu de persil,
Aha. Dobrze, już nie przeszkadzam. Teraz do tego dosypujemy pietruszkę.
carottes.
Dodajemy marchewkę. Carrot is typical Auvergnat.
Pas spécialement, c'est français.
C'est français.
On utilise beaucoup.
Jest nie tylko owerniacka, ale ogólnofrancuska.
Nous prenons un œuf.
Aha. Voilà. Teraz będziemy tam wbijać jajka.
Superbe.
Dobrze. Czosnek.
Un petit peu d'ail.
Troszeczkę. I cebula.
Un petit peu d'oignon.
And we have to mix it together.
And we have to mix together.
Great. Widzą Państwo, no przecież robi to palce pianisty po prostu. Rubinstein kuchni. Proszę spojrzeć, jak on to robi. Delikatnie. Ja to tak.
Est-ce que vous pouvez mettre un petit peu de sel et de poivre pour moi?
Voilà. Is all right?
Oui.
Poivre. Black pepper, ok? Czarny pieprz. Nic nie mówi, to znaczy jest w porządku. Jak się coś źle robi, to on potwornie krzyczy, więc myślę, domniemywam, że wszystko jest w porządku. Dobrze?
Un petit peu de cognac.
Ok.
I have to drink it?
Non, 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 dans la farce.
No, niestety do farszu. Proszę bardzo. I think so it's enough.
C'est bon. Et un petit peu de crème, s'il vous plaît.
Crème, voilà. All right.
Merci.
I to wszystko trzeba pewnie wymieszać bardzo dobrze. No, Rubinstein. Niech on miesza, a ja w międzyczasie... It's not cognac from Auvergne.
Nous n'avons pas de cognac en Auvergne.
To było oczywiście podchwytliwe pytanie. Koniak można produkować tylko w regionie nazywanym koniak. Żadno inne brandy nie ma prawa tak się nazywać. À la vôtre.
Nous allons pouvoir retirer les pétales de chou-fleur.
A teraz można już wyjmować kapustę.
Mon cher Robert, nous allons maintenant pouvoir égoutter le chou. Pourriez-vous le faire pour moi?
Avec plaisir, cher Olivier.
Merci.
Oczywiście, że na prośbę tak wybitnego kucharza natychmiast odcedzę kapustę, chociaż nie jest to moje ulubione zajęcie. Voilà.
Délicatement.
Delikatnie. Chodzi o to, żeby nie podziurawić liści. A. Są idealnie zblanszowane. Oczywiście widzieli Państwo, że nie użyliśmy tych zewnętrznych liści, takich najbardziej zielonych, które są najbardziej brzydkie po prostu. Zawsze odrzucamy te wierzchnie liście. Aha, i tu się coś dzieje. Widzieli Państwo, on bierze liść i go wyciska w ściereczce. O, voilà.
Délicatement.
Wszystko trzeba robić bardzo delikatnie w kuchni.
Donc ensuite, nous prenons une feuille,
Ça va? Aha. A teraz bierzemy każdy liść i teraz się musimy skupić na tej czynności.
un petit peu de sel,
Troszeczkę soli.
un petit peu de poivre,
A, to podobna rzecz do naszych gołąbków, ale gołąbków u nas się nie robi w ten sposób, bo się liści nie soli, nie pieprzy. I teraz,
et donc ensuite la farce délicatement.
mówiłem, delikatnie nakładamy teraz na to farsz. On jest bardzo taki zwięzły, jest w nim śmietana i jajko, surowe mięso.
Et nous allons rouler le chou
I zwijamy.
en refermant comme ceci.
Zwijamy końcówki, zakładając do środka. No tak jak nasze gołąbki, dokładnie.
Voilà. Et nous avons donc des petits choux comme ceci.
Aha.
Je vais en faire un deuxième.
Très joli petit chou. Bardzo ładny, malutki gołąbeczek. On mówi na to kapustka. No, jeden liść kapusty to jest kapustka, można tak powiedzieć. I tak.
Toujours de la même façon, nous roulons,
I tak liść po liściu.
nous refermons.
Pamiętajmy, żeby dobrze je zamykać. Boki zakładamy do środka.
Voilà. Et donc, ensuite, nous devons les ficeler avec de la ficelle de boucher.
Tak. A teraz trzeba to będzie wiązać. To jest kolejna bardzo istotna różnica między tą kapustą, tymi gołąbkami, a polskimi gołąbkami, bo naszych się przecież nigdy nie wiąże.
Donc, nous prenons,
Proszę spojrzeć, jak to się robi. Nić oczywiście musi być biała i bawełniana.
donc, le chou est comme ceci.
Aha.
Une fois, nous faisons un nœud,
No to jest po prostu dzieło sztuki.
nous prenons,
Aha.
nous faisons une boucle comme ceci.
Aha. Robimy taką pętelkę.
Voilà. Donc, le chou est fermé et nous allons finir de le fermer de cette façon.
Proszę spojrzeć. Chodzi o to, żeby wszystko się zamknęło. Ja myślę, że Oliwia mógłby pracować na poczcie, bo tak paczki się też zawiązuje. Mi się to nigdy nie udawało, dlatego żadna moja paczka nigdy nigdzie nie doszła. Et voilà.
Voilà. Comme ceci.
I końcówkę zawiązujemy. Jeszcze raz przypominam, biała bawełniana nitka. We have to show it to the camera.
Comme ceci.
Proszę spojrzeć. Tłuszcz skwierczy jak wulkany z Owernii 10 tysięcy lat temu. Nawet na chwilę odstawiłem patelnię. Myślę, że to jest czas, żeby wsadzić tutaj naszą chou farci. Yeah, it's ready to put on the fat.
Oui, donc nous allons prendre les choux et les mettre dans la matière grasse,
Okay. Wsadzamy właśnie na tłuszcz i widzą Państwo, to jest kolejna bardzo istotna różnica między naszymi gołąbkami a gołąbkami stąd. One są, teraz kładę na gazie, one są, drodzy Państwo, smażone.
comme ceci.
Nie są duszone tak jak nasze. How long it has to be fried?
Entre 5 et 10 minutes.
5 minut on each side. 5 minutes on each side.
De chaque côté, oui.
5 minut z każdej strony. Zaczekajmy.
C'est prêt.
I?
Nous allons donc les débarrasser.
Okej. Tu zgaszę gaz. No, wygląda fenomenalnie.
Superbe. Ne pas oublier d'enlever la ficelle.
Nie należy zapomnieć zdjąć sznurka, bo potem mogą być kłopoty. On jest dość długi, może uwiąść w gardzieli. Można oczywiście na końcu podwiązać paczkę z kokainą, jeśli się leci do Singapuru, ale za to tam grozi kara śmierci, nie polecam.
Nous allons donc les dresser.
No pięknie. Pięknie przysmażone. Brilliant smell. Pięknie pachnie. Pięknie pachnie. Prosta, górska rzecz. Jeszcze raz to powiem, do znudzenia. Najlepsze pomysły kulinarne rodzą się po prostu z biedy. Kapusta, mielone mięso. Tu nic nie ma wielkiego.
Voilà.
No, może poza koniakiem oczywiście. Ale to tutaj nie jest tak bardzo droga rzecz jak u nas. Aha.
Et voilà, le chou farci à l'auvergnate.
Chou farci. Le chou farci, kapusta nadziewana po owerniacku, inaczej mówiąc gołąbki w inny sposób. Pyszne. Drodzy Państwo, i najważniejsza konkluzja dzisiejszego programu. Podróżowaliśmy bardzo dużo, zobaczyliśmy Owernię i oczywiście warto przyjechać tutaj, warto zobaczyć ten wspaniały region, ale jeśli będziecie przypadkiem w Krakowie, to dobra wiadomość, czasy się zmieniają. Olivier porzucił Madonnę i przyjechał do Krakowa i już od dłuższego czasu tam gotuje. Jakieś owerniackie potrawy przygotowujesz też?
Od czas do czasu mam takie tripu, to są Auvergne flaki.
Mhm.
Mam tarta Cantal.
Tarta Cantal. Oczywiście najlepiej przyjechać do Owernii, ale można też wpaść na rynek główny w Krakowie. Powiedz teraz ładnie do Państwa do widzenia. To będzie najlepszy dowód na to, że nie uczyłeś się tego przed chwilą, tylko biegle znasz język Słowackiego, Mickiewicza i Chopina.
<laughs> Do widzenia i do zobaczenia.
Powiedz coś do Państwa. Do widzenia i do zobaczenia.